Cześć, witam Was. Krótki filmik dzisiaj o tym, jak sobie radzić z wylęganiem artemii, bo nie wszyscy jeszcze potrafią i niektórzy mają kłopoty. Zacznijmy od tego, jakie artemie mogą pojawiać się na rynku. Na przykład to, co widzicie, Priroda Green. Dobrej jakości, choć bywa tak, że czasami któreś tam partie są jednak słabsze. Cena adekwatna do jakości. W podobnym tonie mogę się wypowiedzieć o tej Artemii, Artex X. Całkiem nieźle się wylęga. To jest akurat czeski producent. Są Artemie na przykład firmy Coral. Natomiast no oczywiście byłoby nietaktem z mojej strony, gdybym nie wspomniał chociażby o Artemii Ocean Nutrition. Tu akurat mamy wersję tak zwaną magnetyczną. To oznacza, że jajeczka, skorupki są namagnesowane i gdy się już wylęgną, to bardzo łatwo jest odseparować właśnie skorupki bądź niewylęgnięte jajeczka za pomocą silnego magnesu i zostają nam wtedy w pojemniku same naupliusy, czyli wylęgnięta artemia do, do skarmienia. No tyle tylko, że kilogram tej przyjemności to na dzień dzisiejszy około tysiąca złotych. Jest też bardzo dobra artemia amerykańska firmy Sanders. Tam kilogram oscyluje w granicach sześciuset złotych. Te wcześniejsze, o których wspomniałem, myślę, że można kupić już od mniej więcej dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu złotych za kilogram, no do pewnie jakichś trzystu do trzystu pięćdziesięciu w zależności od tego, gdzie kupujemy. Ja na koniec pokażę ewentualnie artemię, którą mogę Wam zaoferować. Tamta artemia, w odróżnieniu od tych, które tu widzicie, jest tak zwaną wilgotną artemią. Te są wszystkie suche, dość sypkie. Tamta jest wilgotna, nie została poddana procesowi suszenia. Proces ten najczęściej polega na mrożeniu i w ten sposób uzyskuje się na głębokim mrożeniu, do niskich bardzo temperatur i w ten sposób wysusza się taką artemię. Ta, którą ja zaproponuję, jest wilgotna, ale ma naprawdę całkiem niezłą wylęgalność. Nie jest to jedynie moje zdanie, ale wielu zadowolonych klientów. Ale dobra, na razie nie o tym. Na razie wróćmy do tego, jak wylęgać. Otóż potrzebny nam będzie jakiś pojemnik. I teraz nie ma co przepłacać. Słuchajcie, to może być zwykła butelka po wodzie żywiec. Lubię te butelki, bo mają odpowiedni kształt, żeby umieścić je w jakimś statywie. Ja na przykład pokażę Wam, mam po prostu zrobione otwory w desce, w które wstawiam tą butelkę, ona tam się elegancko trzyma. Tu na końcu mam włożoną do góry nogami, sekundkę, o, do góry nogami odciętą część od tej butelki.
No nie jest wygodnie kręcić jedną ręką. Widzicie? Odcięta butelka. Wkładam to do góry nogami. Po co? Po to, żeby podczas wylęgu, gdy tu w środku bulgocze woda, bulgocze dlatego, że jest podana duża ilość tlenu, żeby mi to nie wychlapywało. No, dzięki temu jest miejsce też na wężyk, który wprowadzamy do środka. Co do tych bąbelków, ważne, żeby było ich dużo i ważne, żeby były duże, czyli nie wkładamy tam kamyczka rozpylającego, bo on tworzy małe bąbelki, które stworzą pianę. Ta piana będzie wynosiła na ścianki jajeczka, które nie wylęgną się, to to mamy straty. Bąbelki powinny być duże, czyli najlepiej wkładamy po prostu obciążoną czymś, na przykład nakrętką, rurkę od napowietrzania, żeby sięgała do samego dna i dużymi bąbelkami to napowietrzamy. Do tej butelki wchodzi litr wody. Na ten litr wody dajemy sól. Ja daję sól w ilości dwudziestu ośmiu gramów. W moim przypadku są to takie dwie tabletki, bo tak się przyjemnie składa, że każda z nich ma czternaście gramów. Są to tabletki solne, które można kupić w większości sklepów budowlanych. Używane one są do regeneracji złoża żywicy w systemach uzdatniania wody do picia. Ma, mają jeszcze oprócz tego, że czternaście gramów ważą, więc łatwo się liczy, mają jeszcze jedną zaletę, to bardzo czysta sól. I dość niedroga, bo worek dwudziestopięciokilogramowy kosztuje w granicach pięćdziesięciu złotych. I ja wiem, dwadzieścia pięć kilogramów to strasznie dużo dla kogoś może być. Pogadaj się z kumplem, koleżanką, która też potrzebuje wylęgać artemię. Kupcie w dwie, trzy osoby taki worek, wystarczy Wam na jakiś czas. Bardzo dobra sól. Robiłem próby wylęgania artemii na soli morskiej. Nie dość, że do-, dużo droższa, to wcale nie były to lepsze wyniki. Również różnicę zauważam, jeśli chodzi o wodę, jakiej się użyje. Oczywiście nawet na dość twardej wodzie, typowej miejskiej kranówie, będzie się wylęgało dobrze. Natomiast zdecydowanie najlepiej wylęga się artemia na wodzie R O z dodatkiem takiej soli. Ma to jeszcze jedną zaletę, <clears throat> przepraszam, mianowicie gdy będziemy już chcieli uzyskać, odłowić do, do skarmienia naupliusy, to na wodzie R O zdecydowanie na dnie praktycznie nie ma skorupek ani niewylęgniętych jajek. Wszystko unosi się na powierzchni. Przy wodzie twardej możemy mieć ten problem, że na dnie razem z wylęgniętymi naupliusami będziemy mieli sporą ilość tych śmieci, które nam nie są do niczego potrzebne. Yy, używam również przy wylęgu tak zwanego aktywatora.
Jest to, jak widzicie, izoaskorbinian sodu. I robiłem też próby ze zwykłą sodą. Nie jest tak spektakularna jak użycie tego izoaskorbinianu sodu. Ile go używamy? Słuchajcie, na litr używamy zero przecinek siedem grama. To jest mniej więcej tyle, co tu się mieści na końcu tej łyżeczki. Czyli naprawdę niewiele. Nie można przesadzić, bo zepsujemy wodę do wylęgu. No dobrze, czyli mamy tak. Woda, sól, uzdatniacz, nie więcej niż pięć gramów jajek na litr wody. Nie daje się więcej, bo zbyt szybko psuje się woda, w której się wylęgają i są mierne efekty. No i światło. Światło nie jest konieczne do tego, żeby nastąpił wylęg, tyle tylko, że wylęg będzie trwał znacznie dłużej. A to się wiąże z tym, że jeżeli wylęg trwa znacznie dłużej, bo na przykład nie dwadzieścia cztery, trzydzieści bądź trzydzieści sześć godzin, ale dłużej niż czterdzieści osiem, to bardzo często zdarza się tak, że woda w międzyczasie zdąży się już zepsuć, namnożą się w niej bakterie i wylęgnięte naupliusy po prostu giną w takiej wodzie, więc warto zastosować oświetlenie po to, żeby przyspieszyć ten wylęg oraz żeby był on równomierny, mniej więcej w tym samym czasie miał nastąpić. Jak można sobie po-, pomóc w naświetleniu takich butelek? Sposoby są różne. Pokażę Wam, y, ewentualnie, jak możecie to zrobić i jak ja sobie to robię. Czyli zacznijmy od tego, że mamy butelkę, o której wcześniej wspomniałem i spróbuję ją tu oprzeć. I możemy sobie do tej butelki użyć oświetlenia w postaci takiej lampki biurkowej z gęsią szyjką, jakąkolwiek inną. Po prostu no, stawiamy tą butelkę w jakimś tam stojaku, gdzie ten palec, co ja zrobiłem najlepszego? Przepraszam bardzo. Stawiamy sobie tą butelkę i doświetlamy takim światełkiem. Można to zrobić inaczej. Można sobie wziąć i przykleić do butelki taśmę L E D ową. Tutaj naklej na gorąco. No i świeci nam bezpośrednio w butelkę, przy okazji jeszcze ją trochę grzejąc. To też ma znaczenie, dlatego że powinniśmy utrzymać temperaturę wody w granicach między dwadzieścia cztery a dwadzieścia dziewięć, trzydzieści stopni. Ja utrzymuję temperaturę dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem stopni. Yy, wtedy jest wylęg w ciągu dwudziestu czterech do trzydziestu godzin. Jak można sobie poradzić z temperaturą? No ja mam, zaraz Wam pokażę, taką szafkę, gdzie mam kabel grzewczy z termoregulatorem i on po prostu włącza, wyłącza, y, mi ten kabel grzewczy i utrzymuje temperaturę w zakresie dwudziestu siedmiu i pół stopnia mniej więcej. Można zrobić sobie tak zwaną łaźnię wodną, czyli na przykład do większego kubła albo małego akwarium wlewamy wodę, wrzucamy jakąś tam niewielką grzałkę z termostatem, ustawiamy temperaturę, nie wiem, dwadzieścia sześć stopni czy dwadzieścia siedem.
Tej wody nie może być za dużo, musi być zdecydowanie no mniej niż jest wysokość butelki. Chodzi o to, że jakiś stojaczek musimy sobie tam do środka wstawić, w który włożymy butelkę, żeby stała nam w pionie i żeby się nie przewracała. Musi mieć jakiś tam własny ciężar, czyli nie może być zbyt dużo wody, bo nam się będzie przewracała. Musi trochę ważyć, żeby się oparła na tym stojaku. Ale dzięki temu ona będzie w tej tak zwanej łaźni wodnej, czyli będzie sobie miała zapewnioną temperaturę. Jak jeszcze możemy oświetlić? Możemy doświetlić butelkę, na przykład taką jak ta właśnie, za pomocą zwykłej żarówki L E D. Jak widać, takiej. Można ją przyczepić gdzieś nad butelką i niech sobie świeci tam do środka. No, pozostawiam to waszej pomysłowości, w jaki sposób chcecie to zrobić. W każdym razie światło jest potrzebne, żeby przyspieszyć proces wylęgania. I co? Idę Wam teraz pokazać, jak ja sobie przygotowałem yy, miejsce do wylęgania artemii. Widzimy się za chwilę. To moje królestwo, a wylęgania artemii. Szafeczka otwierana, w środku oświetlenie. Na wszelki wypadek, gdyby było za mało, jest jeszcze drugi pasek LEDowy. Tu są te dziurki, o których wspomniałem. Jest sobie jakaś butelka. Tutaj już na ściankach osadziły się puste skorupki po artemii, po wylęgniętej artemii. Gdybym potrzebował więcej, to mogę sobie dołączyć kolejne oświetlenie. Mam kolejne butelki, w sumie na dwanaście butelek. Tam z tyłu, jak widzicie, na yy, aluminiowej blasze, która dobrze rozprowadza ciepło, przymocowany jest kabel grzewczy, który z kolei jest na sterowniku ustawiony w tej chwili na dwadzieścia osiem i pół stopnia. No i tak to mniej więcej działa. Teraz jeśli chodzi o, o samą artemię, gdy już chcemy i wiemy, że możemy artemię wylęgać, po prostu odłączamy powietrze, czekamy chwilę, żeby się to wszystko tam uspokoiło. Jeśli chcemy zwabić w to miejsce, na dno butelki, same naupliusy, żeby się tutaj pojawiły, a nie pływały po całej butelce, to w tym miejscu warto skorzystać na przykład właśnie z takiej lampki biurkowej, dać źródło światła w tym miejscu. Ja Wam zaraz pokażę na kolejnym filmiku, jak bardzo będą zbliżać się do źródła światła naupliusy i dzięki temu utrzymamy je tu na dnie butelki. I później albo możemy za pomocą tej samej rurki, którą napowietrzaliśmy, spuścić wodę razem z naupliusami, albo ewentualnie, bo też tak można zrobić, że od góry wkładamy rurkę z powietrzem, to po prostu zasysamy z samego dna, ściągamy do jakiegoś pojemnika gotowe naupliusy. I to cała technologia tak naprawdę. Pokazuję Wam za chwilę, jak wyglądają ściągnięte na dno naupliusy.
Tak wygląda worek soli, o której wspominałem wcześniej. Ja kupuję sól firmy Ciech. Jestem z niej bardzo zadowolony. A tak wygląda artemia, o której wspominałem, ta wilgotna. Pakowana jest, jak widzicie, nie tak pięknie jak te firmowe. Jest to taka torba zwykła, przezroczysta. To jest kilogram. No może nie wygląda przepięknie, za to niezwykle atrakcyjna cenowo w stosunku do konkurencji. Jak ktoś jest zainteresowany, proszę pisać do mnie na Messengerze. Odpowiem na pytania. To chyba wszystko. Gdybym o czymś nie wspomniał, a ktoś miał jeszcze jakieś pytanie, to bardzo proszę, pod postem można zadawać pytania, ja postaram się odpowiedzieć na nie. Dziękuję bardzo.
Na koniec jeszcze jedna uwaga. Otóż powinniśmy skarmiać wylęgniętą artemią jak najszybciej od momentu, kiedy się wylęgnie. Musimy obserwować, że nasz gatunek artemii w tych warunkach, które mu stworzyliśmy, bo to będzie zależało od zasolenia, temperatury wody, ilości światła i ilości powietrza, że nasza artemia wylęga się powiedzmy w całości po dwudziestu siedmiu ośmiu godzinach. Trzeba tego pilnować, żeby wtedy jak najszybciej pozyskać te naupliusy i je skarmić. Dlaczego? Bo wtedy są najbardziej wartościowe. Chodzi o to, że naupliusy po wylęgnięciu cały czas starają się pływać. Chociażby przeciwstawiać się prądowi wody, jaki jest w naszej butelce, wywołany przez bąble powietrza. Zużywają na to energię, zużywają na to zasoby, jakie mają w sobie, czyli białko i tłuszcz. No a nam chyba zależy na tym, żeby to wszystko trafiło do przewodu pokarmowego naszych rybek. Czyli że im szybciej po wylęgu ściągniemy gotowe naupliusy i podamy rybom, tym bardziej wartościowy będzie to pokarm. Poza tym yy, trzymany przez następne kilkanaście godzin w tej samej wodzie, w tej samej butelce, umrze, zacznie się psuć, no to już w ogóle nie będzie miało sensu, żeby karmić czymś takim. To taka ostatnia uwaga dotycząca wylęgania.